Witam serdecznie, z tej strony Przemek, kanał Robimy Sushi. Słuchajcie, korzystając tutaj z tego, że mam wszystko porozstawiane, postanowiłem nagrać jeszcze jeden film. Przed chwilą tutaj nagrałem takiego, taki zerowy odcinek pytań i odpowiedzi. Zachęcam, zachęcam do oglądania. Gdzieś tam link się pokaże. A teraz chciałbym, chciałbym tutaj nagrać drugą część filmu na temat noża do sushi. Jakiś czas temu wrzuciłem na YouTube'a taki film, właściwie unboxing i pierwsze wrażenie dotyczące noża do sushi. To jest, znaczy to był film nagrany w zeszłym roku, on gdzieś tam około września, października, on gdzieś tam mi się zagubił na dysku, ja go odnalazłem, wrzuciłem, ale chodziło mi o to, żeby to była taka trzyczęściowa seria, czyli pierwsze wrażenie, <laughs> drugie wrażenie, no i końcowe wrażenie po ostrzeniu i tak dalej. No ale do rzeczy. Tutaj od razu pojawiły się, pojawiły się komentarze, że, że ten nóż no nie był, nie był, nie był jakiś tam mega ostry, tak? Ja, ja tam, ja tam mówiłem, że fajnie, fajnie goli, fajnie goli włosy z tym pomidorem, jakieś tam, jakieś tam testy dziwne. No ale rzeczywiście tak było. On, on, on nie był mega ostry. Ja nie miałem odniesienia. Potrzebowałem na szybko kupić taki nóż, bo akurat taka większa, większa impreza sushi się, się zapowiadała wtedy, no i musiałem, musiałem coś mieć, coś lepszego od takiego zwykłego kuchennego noża. Kupiłem go, no słuchajcie, no kupiłem, poszło mniej więcej cały arkusz, czyli pięćdziesiąt, cały arkusz, cała paczka, czyli pięćdziesiąt arkuszy, arkuszy nori, to tam tych rolek trochę, trochę było, ja to pociąłem, jakoś, jakoś on tam się sprawdzał, nie, nie było z tym większego problemu. No ale nagle, nagle zaczął być mega tępy, co zresztą widać na, na filmiku pod tytułem jak zrobić hosomaki. Tam można zobaczyć, że ja po prostu się męczę, męczę się z tą rolką e, niesamowicie. Ja już ten film wrzuciłem, bo chodzi, chodziło o ideę, jak to się robi, o pokazanie schematu, no ale ja go kiedyś tam powtórzę z, z naostrzonym nożem. Czyli tak, no nie był, nie był na początku mega ostry. Czy to jest wada? No mi się wydaje, że nie, no bo można sobie go samemu jakoś tam potem naostrzyć. Zresztą w komentarzach, w komentarzach w tym sklepie internetowym, gdzie kupowałem, takie komentarze też się pojawiły, że on dopiero jakby pokazuje, pokazuje pazury po naostrzeniu. Także tutaj ostrość, ostrość mamy załatwioną, ja sobie tu jakieś punkty po, po, popisałem. No druga sprawa tutaj jest taka, o, zaślepka, która się po prostu odkleiła. Ona się odkleiła, zaczęła latać, potem, potem przestała, chyba coś tam, nie wiem, może coś tam wpadło albo trochę napuchło, napuchła ta rączka. Teraz się znowu odkleiła. Ja nie mam z tym jakiegoś większego problemu, po prostu sobie to przykleję. Też taki komentarz się, się, się pojawił tam na, na tej stronie, że, że komuś to się odkleiło. Okej, kolejna, kolejna sprawa. Tutaj jeszcze z tym ostrzeniem to, to jest dłuższy temat, wrócimy. Ale tak, kupiłbym krótszy teraz nóż, tak? On ma to ostrze, ma dwadzieścia No dokładnie, dwadzieścia siedem centymetrów. Ja bym do takiego domowego użytku kupił teraz krótszy, bodajże są dwadzieścia cztery centymetry. On trochę, trochę, trochę jest za długi tutaj na tym, na tym kuchennym blacie, który nie jest jakiś tam mega, mega szeroki. On trochę jest za długi. Co innego w profesjonalnej kuchni, gdzie te, gdzie te blaty są większe, to naprawdę fajnie. Także, także kupiłbym, kupiłbym krótszy. E, tutaj kolejny punkcik, no tak, no tak naprawdę w tej cenie, czyli tutaj około dwieście złotych, wydaje mi się, że nic lepszego, nic lepszego nie znajdziemy, bo e, tak naprawdę to był taki drugi, drugi z kolei, bo pierwszym takim, który się często napotyka, jest nóż. On się nazywa Seki, seki ryu, seki ryu, jakoś tak. To znajdziecie bez problemu, on tam około stu paru złotych, najbardziej popularne. Ten był jakby drugi, drugi, drugi w kolejności. No mnie tutaj ta twardość sześćdziesiąt H R C zachęciła jakoś, więc, więc to, to, to w tej cenie mi się wydaje, że nic lepszego nie ma. Także, także, także tak to wygląda. No i teraz jeszcze chciałbym, chciałbym jeszcze wrócić, moment, ja tu sobie spojrzę. No, a tu jeszcze jeden punkcik, to potem. Jeżeli chodzi o ostrzenie, tak? Tutaj z ostrzeniem sprawa wygląda tak, że ostrzymy go na kamieniach wodnych, ja o tym mówiłem. No ja sobie kupiłem taki kamyszek, kamień o gradacji tysiąc. Kamień o gradacji tysiąc, generalnie w temacie tego ostrzenia byłem, byłem zielony po prostu. E, oczywiście na YouTube, na YouTubie masa filmów, e, masa też filmów e, robionych przez firmy, które, <laughs> które swoje produkty jakoś tam reklamują, więc to tam nie do końca jest tak, jak powinno być. E, ale w tym momencie chciałbym polecić, e, chciałbym polecić filmy, e, filmy tutaj użytkownika, który się nazywa bodajże, e, o właśnie, Grzegorz Gola. On tam po prostu w, w domu opowiada o tych kamieniach, pokazuje jak ostrzy, bez spinki, bez, bez jakichś tam kurczę lokowania produktu. Także naprawdę fajnie. No ja tam obejrzałem jeden film, no i zamówiłem, zamówiłem kamień tysiąc. Zamówiłem kamień tysiąc, potem, potem jeszcze tam napisałem, napisałem do niego, bo coś tam się chciałem podpytać, no ale się okazało, że kamień tysiąc to nie wystarczy, bo trzeba mieć drugi kamień. Drugi kamień, o którym zaraz opowiem. Dlaczego drugi kamień? No przede wszystkim tutaj te noże do sushi, te yanagiby są ostrzone jednostronnie, czyli tu mamy, tu mamy jakby ostrze. No i z drugiej strony ja myślałem, że tutaj nie ma nic, no ale tak nie jest. Ta druga strona nie jest idealnie płaska, tylko jakbyśmy się tak przyjrzeli, ona jest taka o, minimalnie, minimalnie taka wklęsła. Z czym to się wiąże? Wiąże to się z tym, że podczas krojenia ryby chodzi o to, żeby te kawałki idealnie, idealnie odchodziły, więc tą drugą stronę o dziwo też trzeba, trzeba ostrzyć. No i tutaj właśnie głównie potrzebny jest kamień o wyższej gradacji. Ja to sobie kupiłem kamień, Kamień sześć tysięcy, on już taki fajny, gładziutki do, do polerowania. Także no najpierw kupiłem jeden, potem kupiłem drugi, też mogłem to za jednym zamachem. No w każdym razie dwa kamienie, dwa kamienie, no i tutaj <laughs> te kamienie kosztowały w sumie więcej, no więcej, prawie tyle samo co ten nóż, tam parę złotych, czyli, czyli <laughs> nóż dwie stówki i kamienie dwie stówki. No ale kamienie to jest dłuższa, znaczy inwestycja na, inwestycja na dłużej, bo one się jeszcze do czegoś tam przydadzą, do ostrzenia innych noży. Także, także tak to wygląda. No i tak, no i to tak naprawdę wszystko. No, to, to jest, to jest takie moje drugie, drugie wrażenie, czyli po prostu trzeba go podostrzyć, zobaczyć, jak on się będzie sprawował. Ja tutaj oczywiście postaram się coś tam nakręcić, nie będę, nie będę kręcił tego mojego ostrzenia, bo to, to jeszcze troszkę się męczę z tym, ale, ale pokażę, jakie są efekty. No i słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli ktoś ma jakieś pytanie, oczywiście proszę pisać w komentarzu. Jakieś uwagi oczywiście też bardzo chętnie. Zachęcam oczywiście przy okazji do subskrybowania mojego kanału, do, do klikania na Facebooku. Jest to, to dla mnie jakaś tam motywacja, no i dzięki temu wiem, że, że, że warto tutaj się jakoś nad tym, nad tym bardziej skupić. Także dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.